Siema widzowie, witam was w kolejnym filmie na tym kanale z nowej gry na kanale, czyli Stumble Guys. Jest to podróbka Fall Guys i <laughs> nawet stała się popularniejsza od Fall Guys. I ja dopiero ją teraz nagrywam, więc y, super. Aczkolwiek przypomina mi ona trochę Brawl Stars i to jest zły znak. Jednak słyszałem, że gra jest fajna i to, że przypomina Brawl Stars, to nie znaczy, że to będzie takie słabe jak Brawl Stars, więc yy, daję szansę tej grze. Yy, pamiętajcie o łapeczce do góry i subskrypcji, bo na sto subów robię, robię Q and A. Dobra, więc co? Zaczynamy. Zagraj! Łączenie. Szacowany czas gry piętnaście sekund. Wczytywania. No to podobne do Fall Guys, ale to jest właśnie podróbka Fall Guys. <laughs> Jednak jest popularniejszy od Fall Guys. Naprawdę mnie to tak zdziwiło. Kiedy podróbka staje się od oryginału. Zobaczymy. Dużo, dużo jest tych filmów. No i inny styl postaci widzę jest. Dobra. Inne bieganie też nie. Dobra. On... <laughs> Emotki są. Czego nie ma w Fall Guys. Mm. Nie! Oli, podnoś się. Dobra. E, Okej. Okay. Ja, dopi- ja dopiero co niedawno zainstalowałem tą grę. W- dosłownie w nią jeszcze nie grałem. Czy ta gra mnie dobrała mnie do... Nie. To, to nie może być tak, że ja pierwszą rundę przegram. Przegrałem w Fall Guys. Nie, to, to są jakieś żarty, nie? Rozumiem, że ja dopiero zaczynam. Jest, dobra, Oli. I, i chodź. Dawaj. Wjeżdżaj. Jest. Proszę, proszę, proszę. Jest! Jakimś cudem to przeszedłem. Jakim ja cudem to przeszedłem, tego ja sam już nie wiem. O, no podobnie to wygląda do Fall Guys, ale no, jak mówiłem, to podróbka Fall Guys. Jednak słyszałem, że to jest najlepsza podróbka Fall Guys i od niektórych słyszałem, że to nawet jest lepszy niż Fall Guys. No nie wiem, zobaczymy. O, okej. Co teraz będzie? Ta gra jest szybsza w ogóle od Fall Guys, w sensie szybciej się wszystko tutaj dzieje, tak zauważyłem. Halo? Humble stumble. Dobieg... <laughs> Humble stumble. Dobiegnij do mety. Okej. Dobra, start. Pyk. Uuu, humble stumble. O. Dobra, dawaj, Oli. Nie!
O, dobra, chodź. Nie no. Nie! No nie wiem, widzowie, ja dopiero co zaczynam w to grać, więc przepraszam, jeżeli będę w tą grę, jakby, że to powiedzieć, beznadziejny. Ja już chyba tego nie przejdę, co? Nie wiem, co by się musiał... Nie, nie przejdę tego już. Kurczę, odpadasz. Wy- wychodzimy, to już nie ma co, wiem, przegrałem. To <laughs> powiem jedno, grafika, w sensie no spoko, tylko że przypomina mi browser za darmo. Za darmo możemy wiercić kołem. O, to, to widziałem na YouTube shortsy z tego, gdzie się triggerują. Dobra, i uwaga. O, i mia miałbym jakieś trzy żetony, okej. Żetony stumble. Okej. Mamy tu jakieś skiny. No, przypomina to Brawl Stars i to jedynie... I to mi się nie podoba. Że to przypomina Brawl Stars. To mi się w tej grze jedynie nie podoba. Ej, ale patrzcie, Fall Guys to trzeba trochę poczekać, aż dołączę, bo tutaj tylko klikasz grę i już od razu yy, ci załadowuje. W sensie fajnie. Dobra, co to jest? Hmm? Halo? Jeżeli macie w ogóle jakieś gierki, po prostu dla mnie jakieś propozycje. Bo ta gra mi się podoba. Ach, halo, <laughs> coś się zawiesiło. Ta gra mi się podoba, tylko jedynie mi się nie podoba to, że to wygląda podobnie do Brawl Stars i to jest trochę słabe, bo ja nie lubię Brawl Stars. I, ale poza tym to fajnie, naprawdę. Dobra, to ja robię cięcie i widzimy się już w rundzie. Ogólnie widzowie, yy, nie wiem czemu, ale zawiesiło mi się to i dopiero i musiałem wyjść z gry i jeszcze raz wejść, bo coś mi się po prostu... Nie no, super, świetnie, naprawdę. Yy, Okej. Bo niestety coś mi się zawiesiło i nie chciało mi się wczytać runda i musiałem wyjść. Ale to chyba was w ogóle nie interesuje, bo kogo by to interesowało? Nie no, może kogoś by to interesowało, jakieś dwie osoby. No, świetnie, naprawdę. Nie! Wkurza mnie to ślizganie. Nienawidzę osoby, co wymyśliła ślizganie w tej grze. Dobra, halo? Nie! Jest! Co jest? Jak ja to zrobiłem, tego nie wiem. Nie!
Ale okej, no. Przechodzimy sobie, przechodzisz. No i proszę bardzo. Bo w ogóle na swoim poprzednim kanale, zanim go zbanowali, nagrywałem Fall Guys, jednak teraz nie wiem, czy to się opłaca nagrywać Fall Guys, bo no już ta gra znowu umarła, kolejny raz, więc nie wiem. Możecie napisać, czy chcecie Fall Guys na kanale. Bo ja nie wiem, bo teraz Stumble Guys. Ten moment, kiedy podróbka jest popularniejsza od oryginału. Nie, no, naprawdę. Tylko trochę za mało osób tutaj może być, bo tylko trzydzieści dwie mogą być i to jest trochę e, takie, w sumie nie wiem. Okej. Mam nadzieję, że teraz mi się nie zawiesi. Nie, nie zawiesiło mi się. Ej, to mapę kojarzę, w sensie nie, ja pierwszy raz gram w tą grę, nie? Tylko chodzi o to, że... Nie! Dobra. Dobra. Szybko, szybko, szybko. Nie! Szybko, biegniemy teraz. Aaaa! Dobra. Aaaa! Szybko, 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 nie! No ale... Jestem beznadziejny w tą grę. No nie, no. Dobra, e, jeszcze raz. To nie może się tak skończyć. Jakiś pas jak w Brawl Stars i to też... Nie no, może pas będzie inny. Aktywuj. A, to tak działam. Hmm, hmm. Za darmo. Odbierz. Szczęśliwy spin, zwykłe lub ulepszenia. Zwykłe lub lepsze. Proszę, legendarne. Zwykłe. Wow, wyposaż teraz. Dobra, bierzemy już go. Dobra, gramy, let's go. Tu, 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 tu. Dziękuję wam, osta- że ostatnie osoby bardziej przychodzą. Na pięćdziesiąt subów szykuję jedną rzecz, taką czy dużą. Nie mi to oceniać, jednak będzie powiązana z Minecraftem i z wami. Już myślę, że niektórzy z was mogą się domyślać, o co mi chodzi. Nie! Ej, co jest? Jak ja to zrobiłem? Znaczy... E, okej. Ważne. Mhm. W ogóle niestety niedługo się wakacje kończą, ale mają być podobno zdalne, <laughs> jakby były zdalne. Nie! To bym fajnie trenował nauczycieli, ale dobra, teraz gramy.
Wow, super. <laughs> Co tu robi kula? Dobra. Nie! Oli, dobra, doskoczyłem. Udało mi się. Udaje mi się i pyk. Teraz idziemy i wygrywamy. Tutaj nie mam żadnego problemu, tylko z, nie wiem z jakiego powodu, ale drugiego poziomu mi się nie udaje przechodzić. Nie wiem. Może dlatego, bo w to mi się nie podoba to, że za mało osób może grać. Że takie trzydzieści dwa i tu jest, że szesnaście może tylko przejść i tu już połowa zostaje. Po czym jest kolejna runda i kolejna połowa zostaje i potem z cztery mogą, tak zgaduję. No i to jest dla mnie takie tylko bez sensu w tej grze. Teraz będzie to. Co to jest? Mam nadzieję, że teraz mi się nie skraszuje, jak to było wcześniej. Nie, nie gadajcie, że to się znowu skraszowało. Tylko tak nie mówcie. Nie, nie skraszowało się, dobra. Ty, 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 ty. Eh. Dobra, pyk, pyk, pyk. Dobra, hop, hop, hop. Dobra, to powinniśmy przejść. Dobra, szybko. Jest, przeszliśmy. Przechodzisz jako ósma osoba. Dobra, udało nam się drugą, jestem z siebie dumny. Możecie mówić, co chcecie, widzowie, ale jestem z siebie dumny. Teraz będą cztery albo w ogóle na jedną. Powinno być na więcej osób, powinno być na takie z czterdzieści przynajmniej, moim zdaniem. Ale to może kiedyś zrobię w jakiejś aktualizacji. Park wodny. Ale fajnie. O, jestem na pier... Nie jedna osoba może. Czyli to już jest... Nie! E, ogólnie widzowie... Nie! Dobra, my już raczej tego nie wygramy, ale i tak jestem z siebie dumny. Jak ja mam to zrobić, to ja tego nie rozumiem. O, udało się jakoś. Lol. Jednak już się nie uda mi raczej. Ale zje- z- możemy spróbować zawsze. Może nam się uda jakimś cudem. Dobra. Uuu. Tego nie ma w Fall Guys. Aha, nie no.
Dobra. Ja nie wiem, co by musiało się stać, żebyśmy to przeszli. O, no i już koniec rundy. Ja o tym mówię, to jest za krótkie trochę. Wygrywa grę. Jednak... Yy, przedostatnie miejsce. No, myślę, że spoko, dobra, brawo. Ale mnie to interesuje, że on wygrał, naprawdę. Twoje nagrody. Fajnie, dziękuję. No, w sklepie nic nie ma. Dobra. Darmowe nagrody, tu mamy jakieś, ale to już odebraliśmy, dobra. E, gramy jeszcze raz. Dobra. Co teraz będzie? Uwaga, uwaga i... Dobra, losuję się. Losuj się. Dobiegnij do mety. Czemu zawsze jest to na początku? Czemu zawsze jak ja gram, to jest to na początku? Nie wiem, ja mam jakiegoś pecha? Czy to po prostu tak zawsze jest to na początku? Ja sobie to zobaczę. Czy ja mam po prostu jakiegoś, jakieś, jakiegoś pecha w cudzysłowie, bo nie wiem, w sensie zazwyczaj przechodzę tą pierwszą, ale ja nie chcę ciągle tylko tego grać jako pierwszą rundę. Nie! Dobra. Dobra. Jedziemy. Halo. O, teraz dopiero tak. Dobra, no i essa. Przechodzimy. Bez mniejszego problemu. Teraz, no za, znowu to jest! A, bo to po prostu się jakoś randomowo wybiera. Nie rozumiem, tu ma, jakąś piłkę gramy, co jest? O kurczę, przepraszam, jeżeli powiadomienia teraz mogliście słyszeć z mojego telefonu. Nie! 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 No, no to super. Tak nie może się skończyć. Trzeba im strzelić gola. Pyk. Pyk. No i proszę bardzo. I tak to się robi, kurde. Kurde. Nie! Nie, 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 nie! Nie, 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 nie. Strzelił się gol, lecz nie poddaje się. Ja nie wiem, co dzisiaj się dzieje w tym filmie. Ja nie wiem, co ja robię. Jestem dziwny. Nie, proszę, nie.
Nie, Boże, proszę, nie! Nie!
Never. Never, never, nie, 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 nie. Dobra, jest, udało się. Ej, wygrywamy na razie. E, dobra. Tu, tu, tu. Mm. Nie! Proszę, nie.
To są jakieś boty? Stumble Guy. Stumble Guy. Czy to po prostu są jakieś niki, bo im się nie chciało otworzyć? O, sześć mam. Dobra, my to raczej wygramy, bo oni są słabykami. Właśnie po tym, jak to powiedziałem, prawie nam strzelili gola, więc... Ale nie strzeli nam go i tak, więc... Nie! Nie! Jestem debilem! Prze- przeze mnie chyba strzeli, ale dobra, my to i tak wygramy. Co z tego, że ja tutaj praktycznie nic nie robię. Ważne, że drużyna, w której jestem, wygra, to... Dobra, nie! Dobra, i tak już to wygraliśmy, więc easy. Już wiadomo, że to my wygraliśmy. Przechodzisz, no i wiedziałem. Koniec rundy. Jak dogrywka? Nie ma żadnej dogrywki. No i wygrana. Teraz będzie na inną osobę, co będzie trudne i pewnie tego nie wygram, ale po tej rundzie już jest po prostu koniec odcinka. Hmm, i co to będzie? Uwaga. Czemu co chwilę to? To jest a tak naprawdę coś innego, ja nie wiem. Nie spadnij. O, ja nie jestem <laughs> najlepszy w takie, ale może e, przeciwnicy tutaj jest, okażą się gorsi. A w taki sposób. Okej. No i co w tym trudnego? Dobra. Pyk. Nie! Nie! Jestem... I'm... I'm stupid. Dobra. Dobra. Yy. Pyk. Nie, no, może nam się uda. Dobra. Hop. Dobra. Teraz tutaj. Szybko. Sorry, że ja mało teraz mówię. Dobra. Tutaj, teraz. Nie no, to jest łatwiutkie. Ja nie rozumiem, gdzie tu mają problem. Nie. Nie! Byłem już taki blisko. No nie, no bo nie doskoczyłem tam. Dobra, teraz zobaczmy przynajmniej, kto wygra. Uwaga! E, chyba, a nie, chyba już mamy zwycięzcę. Wygrał. Ale i tak spadł, dobra. E, player Simbia wygrał grę. Brawo, player X Simbia. Pewnie to oglądasz. Pozdrawiam cię. Dobra. Nie no, nie poszło najgorzej, myślę. Jak na to, że ja dopiero zaczynam w to grać. Albo wynagrodzenie. No nie mamy żadnej. Nie, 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 nie. Ja tutaj nic nie będę kontynuować. Anuluj transakcję. Myślę, że to tyle z tego odcinka. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. O, albo czekajcie jeszcze chwilę. To można, a nie, jednak nie możemy jeszcze. Eee, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Trzymajcie się, no i pa!